Wracam do sosiku koreańskiego, a to się nazywa Tteokbokki Sauce Spicy. Jak będziecie szukali sobie gdzieś w sieci, bo będziecie chcieli sobie przytestować, to właśnie szukacie T O P O K K I sos. No jest tego cała, cała masa. Ja kupiłem pierwszy lepszy z brzegu. Tego chyba akurat jeszcze nie jadłem. Z firmy Sempio. I nie, nie, nie bardzo się tam nie stresujcie, że on jest spicy, bo on jest spicy, ale tak nie do końca spicy. I sposób podania jest z kruszkami ryżowymi, ale ja nie potrzebuję aż tak tych klusków ryżowych. Mogę mieć nasze klasyczne kluski ziemniaczane, czyli można sobie kupić kluski śląskie, zrobić kopytka, jak kto woli, czy na gotowo, czy na niegotowo, ale dzisiaj w to wchodzę, bo się stęskniłem za tym smakiem. Jest to najfajniejszy smak, jaki pamiętam z Korei. Zresztą zaraz sobie będę przypominał, co było w Korei tak podczas gotowania. Proszę bardzo. Jak wiecie, korzystam z gotowców, tak więc skorzystam z kopytek ze świeżych ziemniaków, cokolwiek to znaczy. Nie wiem, czy to jest świeże, czy nie świeże, ale te kupowałem i były całkiem nieźle, tak więc kopytka, patelnia, masło i najpierw to podgrzewamy. Zanim się te kluski e, usmażą, to tak, zachęcam tradycyjnie do y, mocny vlog na YouTubie, playlisty, rozwinąć sobie wszystkie utworzone playlisty, bo tu jest tego dużo. Jeżeli ktoś jest fanem, nie wiem, offroadów, to ma offroadowe, żeglarskie, jedzeniowe, samochodowe, no różne takie, które tutaj już przez te dziesięć lat mojej radosnej twórczości na YouTubie powstały. I jest też playlista koreańska tutaj gdzieś. I ta playlista koreańska jest taka. Pierwszą rzeczą, jaką wspominam zajebiście z Korei dobrze,
Trudno. Co mam zrobić?
to może ściszę.
Zapłacone, zjedzone.
Z Patrykiem żeśmy się tam, Kakanabów, taka knajpa była, z Patrykiem żeśmy się tam włóczyli, Patryk się odezwał i nas trochę pooprowadzał, bo on tam w Korei studiował, mieszkał, przyszłość swoją z Koreą, że tak powiem, wiązał. I tutaj pierwsze co było w tym kakanabu to pikantne kurczaki. Były po prostu przezajebiste. No i zupa z jedwabników, to też było jedzone. Tak więc za zupą z jedwabników powiem szczerze, że bardzo nie przepadam, ale za tym pikantnym kurczakiem to z przyjemnością bym takiego pikantnego kurczaka przyjął ponownie. No tutaj przywoziłem tą, te, te jedwabniki w formie tej zupy do Polski. Raczyłem tu swoich gości, także też to gdzieś na jakichś playlistach znajdziecie, czy ludziom smakowały te jedwabniki. I kolejną opcją to są właśnie to, te, te rzeczy, które, które w Korei były na takim street foodzie, czyli te kluski ryżowe w tym sosie. I no to też dwie takie najfajniejsze rzeczy to, to pikantne kurczaki. Koreańczycy uwielbiają kurczaki, dużo robią tych kurczaków, uwielbiają na pikantno, nie, nie, może to nie jest takie Wiecie, oczywista oczywistość, ale u, u, lubią na, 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 na ostro zjeść. I zarówno te kurczaki, K F C tam ma słabo, bo, bo jest dużo koreańskich kurczakowych barów. I druga sprawa to właśnie te, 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 te kluski ryżowe, no, u, u nas w formie ziemniaczanej, bo ryżowe są niepopularne, oczywiście można zrobić ryżowe. Wszędzie to e, handlują, sprzedają, wrzucają e, ze straganu do takiego woreczka, dostajecie do tego wykałaczkę, zresztą to też na, na tych moich playlistach e, było widać. Tak więc zachęcam do spróbowania, bo może tak jak i mnie to przypasowało, to gdzieś tam sobie taki, to można i na Amazonie kupić, i na Allegro, w jakichś kuchniach świata, w różnych takich rzeczach ten sos topokki jest. Ja go też przywoziłem w Korei, jak byłem drugi raz, ale to wszystko schodzi na pniu u mnie. Z doświadczenia, z doświadczenia taki jeden sosik na pół kilo takiego czegoś, może trochę nawet więcej, nawet siedemdziesiąt pięć deko by wystarczyło. Ja je podgrzewam dość mocno i robię je tak troszkę na przyrumienione. I taka porcja to jest porcja na dwie osoby. Jedna osoba to jest too much, ale dwie osoby sobie przyjemnie pojedzą. Oczywiście jedna duża osoba, taka chociażby jak ja, też tą porcję opierniczę, nie ma na co, na co czekać i na co narzekać, ale my z Kasandrą zazwyczaj mamy jedną, jedną paczkę takiego so-, sosu, to nie wiem, ze sto pięćdziesiąt mililitrów to będzie sto pięćdziesiąt gram, no. sto pięćdziesiąt gram i pół kilo, pół kilo takich kluseczków gotowych najczęściej. Czekają jeszcze na mnie takie challenge pikantności, co dostałem od Piotra ostatnimi czasy w paczuszce. Piotr jeździ po parkach, że tak powiem, wodnych. Ja jeżdżę po świecie, żeby popróbować różnych dzi-, dziwnych rzeczy. Tak jak widzieliście chociażby tamtych jedwabników, czy w Korei też na tej koreańskiej liście była playlista, gdzie żeśmy jedli żywe ośmiornice, które przysysały się do języka i do gardła. Szaleństwo zupełne, tak więc to czeka. Eee, mam nadzieję, że nie da, nie, nie, niebawem wejdzie. Trochę się popocę, może na wizji też, bo lubicie jak cierpię, zauważyłem. To już sobie dochodzi. Jeszcze tak przyrumieniam. E, oczywiście kluski ryżowe się nigdy nie przyrumieniały, zawsze były takie gotowe. No, jak widzicie, to jest podobne do tych klusków ryżowych, tylko głównym składnikiem jest ryż, tylko e, ziemniaczki, kartofelki, pyry, jak kto woli. O, widzicie, tutaj pani przygotowuje kluski. Na torebce foliowej podaje i do jedzenia tych klusków zazwyczaj tam dają, no można pate-, pałeczkami sobie dziabać, no można sobie jeść patyczkiem, albo można jeść po prostu tak jak u nas widelcem.
Ale mi się marzy jakiś wyjazd znowu w jakiś taki daleki kraj. Ale powiem szczerze, że tak, najbardziej bym chciał teraz, jak się może to wszystko skończy, dziadostwo, w końcu tak już na, na amen, jakąś Japonię zrobić. Eee, zatęskniło mi się za Tokio. No i myślę, że te Stany mógłbym powtórzyć. Plus jakiś dziki kraj. Eee, na wschód może bardziej. Zobaczymy, co by z tego wynikło. I klasyczny to jest koreański taki targ z jedzonkiem. O, od, odsyłam do koreańskiej tej playlisty, bo tam naprawdę dużo, dużo, dużo rzeczy było wskazane. Tak jak powiedziałem, pikantnością się nie, nie przejmujcie, chyba że ktoś jest wyjątkowo na pikantny uczulony, no to może wtedy odczuwać faktycznie dyskomfort, że to jest pikantne, ale jak lubicie na ostro, to wam nie będzie to przeszkadzało i tak naprawdę nie będziecie tej, tej ostrości nawet bardzo wyczuwali. Kiedyś te sosiki kupowałem u nas po osiem zeta, ale to już dawno i nieprawda. Teraz się ceny zmieniły i tak zauważyłem, że cena takiego sosiku to jest w granicach szesnastu zeta. Tak więc ja za tyle chyba kupowałem to. Yy, I zachęcam do spróbowania, bo naprawdę no, u nas je się takie, yy, takie leniuchy albo sauté, albo z masełkiem, albo z jakimś gulaszykiem, z jakimś, z jakimiś takimi rzeczami, które u nas są znane. A ten sos paprykowy jest taki, można powiedzieć, nieoczywisty, ale naprawdę zajebiście się komponuje i ja wyjątkowo go lubię. Zapraszam do komentowania, kto topokki też polubił i czy wam to smakuje, jak to znajdujecie, z pikantnością, jak to dla was jest. Chętnie poczytam. Chyba gdzieś zaraz akcja będzie z tymi ośmiornicami. I jeszcze fajną rzeczą, którą z Korei przywiozłem, to jest ten napój Milkis. Tylko teraz go tu chyba nie znajdę, gdzie to się pojawiło, ale wam już niejednokrotnie go reklamowałem. Takie gazowane mleko. Może być w smaku takim mlecznym, albo może być też, nie wiem, truskawkowe, jakieś tam inne. Jedyne, z czego też nie polecam z Korei, to soju. Raczej słabe niestety, niezbyt dobre. Ale, ale tak pewnie od ręki to nie znajdę, bo tych filmów trochę jest i tam żeśmy się trochę powłóczyli, potestowali różnych różności. I to jest pięć lat młodszy szafa. Tak właśnie wygląda. Z Marianem sobie latam i on tu gdzieś przeleciał przed chwilą nade mną i gdzieś uciekł. Ja pierdzielę. A ja spadam. No dobrze, działa! Widzę cię pode mną, gdzieś byłeś. Po prawej stronie teraz jesteś. O! Góra, dół, no proszę państwa! Formacja, jeszcze powinniśmy tu jakieś wo- wojny lotnicze ro- rozgrywać. Trochę teraz do tyłu odpadłeś i znowu opadasz. Za tobą? A, tak, no widzę, wyprzedzasz mnie właśnie, no. Ciach. Elegancko. I zszedłeś w dół.
Żebyś się tu nie rozbił gdzieś w Nowym Jorku, bo cię wpiszą na listę terrorystyczną. Smakoszki, przegryzki dla cytrynowego psa trzeba kupić, bo kurnia inaczej to lipa. Takie różne. I te cytryna lubi najbardziej. Ale cztery paczki stówę, ja pierdzielę. Ewidentnie już koniec sezonu. I trzeba... O, jakieś papiery pozwoziła. To urządzenie już schować do, do bazy. Podsumowanie zajebiste. Trawnik w tym roku kosiłem liczba sztuk raz. W momencie, kiedy wystawiałem to, to urządzenie. Jest i pies cytryna, który czuwa. E, tak więc jeżeli miałbym tylko ten jeden trawnik, to można by powiedzieć, że inna kosiarka nie byłaby mi zupełnie potrzebna. Zawsze wchodzą dwa kable, trzeba sobie oznaczyć, który idzie do czerwonego, a który idzie do czarnego, żeby potem w przyszłym roku nie jeździła w złą stronę. Tak więc u mnie już, można by powiedzieć, sezon zimowy zapada na obiekcie. Jeszcze, aha, jeszcze stół muszę podsunąć pod ścianę, jakby śnieg schodził z dachu. No i pogoda temu przeczy. Zostajesz! Ale trzeba się szykować do zimy. I pies póki może, to ma siedzieć na dworzu, bo jak potem będzie minus piętnaście, to nie będzie tak fajnie. I kolejna rzecz, taką kosiarkę trzeba nie w sezonie ładować. Jakoś sobie to muszę rozwiązać. Chyba sobie kupię dodatkowy zasilacz z przejściówką, bo tutaj mam już wszystko wystawione na zewnątrz. Nie chciałbym tu nic kombinować i to by było chyba najlepsza opcja, bo jak pozwolicie, żeby akumulator padł, to po zimie będzie do wyrzucenia.